Radio Sowo Gniew.
Zaproszeni przez e, zarząd Stowarzyszenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Gniewie. A skąd my się znamy, to znaczy w tej chwili się poznałam, ale Ula, moja zastępczyni, to znaczy zastępca, spotkała się z paniami w Kołobrzegu na senioraliach. No i traf chciał, że spały razem w pokoju, się zaprzyjaźniły, o sobie różne rzeczy wiedzą. I była rozmowa, że jak będziemy w pobliżu, to ewentualnie zahaczymy o Gniew, żeby się po prostu spotkać. I taka sytuacja i okazja się wydarzyła przy okazji tej wycieczki. O Gniewie i po Gniewie oprowadził nas nasz kochany pan. Bardzo fajnie nam opowiedział. My oczywiście y, oglądaliśmy i ja już tu powiedziałam pani, że jej, tej pani, że, że miasto jest piękne, ma rynek, ma kamieniczki, y, tylko jest takie smutnawe, bo brak jest zieleni, brak kwiatów, ale one o tym wiedzą. Chciałam panie serdecznie pozdrowić. No i jest nam niezmiernie miło y, tutaj gościć w takich okolicznościach. My jesteśmy w dwóch egzemplarzach, a mianowicie Goleniów, prawie z całym zarządem. <clears throat> Reszta zarządu jest, a mianowicie jest tak. Pierwszy zastępca Łucja Czarnacka. Drugi zastępca e, Ula Mazur, księgowa, ekonomista i skarbnik e, Julia Kuchciak. E, Marysia, zajmująca się kulturą. Chcę powiedzieć, że to jest wyjątkowy zarząd. E, bardzo pracowity. E, ja jestem prezesem Uniwersytetu od lat szesnastu. Bo my już studiujemy szesnaście lat, ale jeszcze będziemy trochę studiować, bowiem wszystko bardzo dokładnie. Także a fakultetów, fakultetów mamy tak dużo, że no lata przed nami tej nauki. Oprócz nas, Goleniowa, właściwie prawie w połowie są panie z Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Nowogardzie, oddalonego od nas dwadzieścia pięć kilometrów.
Przewodniczącą tejże grupy i liderem tej grupy wyjazdowej jest, powiedz kto?
Alina Kuśmierek.
A pani Alina, pani Alina Kuśmierek zawiedziała mniej więcej wszystko o moim, o naszym stowarzyszeniu, a jest nas dwieście pięćdziesiąt osób członków. Mamy rozle-, a, mamy różne y, koła, które artystycznych, y, kuchennych, y, dekupaż, y, kijkarzy, sportowców, pływaków. No nie, w tej chwili jesteśmy na wakacjach, jak przystało na uniwersytet, do miesiąca października. W październiku będziemy zaczynać nowy rok, ale w międzyczasie w wakacje mamy jeszcze kilka wycieczek do zrealizowania. Chciałam tutaj prezent wieziemy te kilometry, żebyście pamiętali o Goleniowie, to tu są krótkie historie Goleniowa, bajki o Goleniowie i takie różne drobiazgi. Także wszystkiego, wszystkiego wam życzymy najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Bardzo się cieszę.
Dziękuję również. Bardzo dziękujemy, ale żeby nie było, my też mamy dla Was.
Tak?
Jeśli mogę coś powiedzieć, bo może nie wszyscy wiedzą, że my widujemy się na stronie Facebooka.
Tak.
My mamy polubioną stronę Gniewskiego, to jest Stowarzyszenie Gniewski Uniwersytet Trzeciego Wieku.
My też.
Gniew ma naszą stronę polubioną. Ja obserwuję, co Wala pisze, czy nie wiem kto, ale wiemy, co się dzieje w, w, w Uniwersytecie Trzeciego Wieku i oni wiedzą, co my robimy.
Tak. Co się u nas dzieje, tak.
Także y, możemy też wiele rzeczy od siebie jakby no, zapożyczyć,
Zapożyczyć.
Podpatrywać, tak.
podpatrywać, podpatrywać, co się sprawdza. Możemy po prostu też to robić.
To też jest taka wymiana doświadczeń, nie?
Może. Tak.
Tak.
Online.
Ale powiem Państwu, dlaczego tak jest i dlaczego Ula o tym mówi. Bo Ula jest najlepszym e, kim? Paparazzi. Paparazzi i redaktorem gazety. Oprócz tego ona firmuje i pisze stronę na Facebooku i stronę na, e, w internecie.
Na stronie internetowej.
I gazetkę powiedziałam, że my wydajemy gazetkę Srebrny Gło-, y, Głos e, co dwa miesiące.
My chcieliśmy Was przede wszystkim serdecznie w imieniu naszych koleżanek i kolegów serdecznie powitać w naszej strefie seniora. Jest to Miejsce, w którym spotykamy się co tydzień. Miejsce użyczone przez właścicielkę restauracji.
A to tu, tak?
Tak.
E, tak, tutaj, tu się spotykamy.
Aha. Mhm.
E, tu tak, wszystkie no, takie sprawy na bieżąco rozwiązujemy, informujemy. Też zbieramy na wycieczki, koleżanka tutaj właśnie, bo też czeka przed nami wycieczka e, trzydniowa e, do Wielkopolski, Gniezno, e,
O.
A.
Poznań, Puszczykowo.
Aha.
E, e, ale też nie ma tej koleżanki, która zajmuje się wycieczkami. Też mamy kilka wycieczek do roku, ale, <laughs> ale u nas w Gniewie.
A tak.
Nasza koleżanka Halinka robi to naprawdę perfekcyjnie. A ponieważ y, mamy koleżankę w Kołobrzegu y, i ten Kołobrzeg polubiliśmy, więc co roku jest kilka turnusów y, do sanatorium w Kołobrzegu.
Aha.
Jedziemy na tydzień, taki program Aktywny Senior, naprawdę tak.
Jak będziecie w tym Kołobrzegu, to to jest rzut beretem do Goleniowa.
W pobliżu.
Pociąg, wysiadacie na stacji w Goleniowie.
Bezpośredni. Bezpośredni pociąg.
Bezpośredni pociąg, godzinka jazdy i jesteście.
To jest ten taki hydro...
No i my was również będziemy przyjmować bardzo serdecznie.
Tak.
Tak, no.
Dziękujemy. Dużo będziemy obchodzić. W tym roku obchodzimy dziesięciolecie.
Aha.
Wiem, ja wiem.
Jesteśmy młodsi, tak, od was. E, jeszcze nie tak mocno dojrzali, ale pewnie nie wiem, czy do tej osiemnastki dotrwamy. Mamy nadzieję, że tak.
Dotrwamy?
Myślę, że na każdym uniwersytecie robi się to samo.
Tak, no to bo...
Także podobne, podobne zajęcia też mamy Nordic Walking, też mamy rowerowych włóczykijów.
Tak, wiem.
Robimy tak naprawdę długie wycieczki. Ostatnio byliśmy na Mierzei Wiślanej rowerami.
Ale macie wspaniałe pasję.
Tak, chór, oczywiście chór mamy, tak, chór
Aha.
Wiem.
Pasja. Zdobywamy nagrody, w Szczecinie o niedawno byliśmy, tak, gdzie zajęliśmy drugie miejsce teraz w
W Szczecinie byli. Tak, wiem.
No to fajnie.
Sopocie. Na festiwalu międzynarodowym Mundus Cantat też zajęliśmy, to tam brązowy dyplom dostaliśmy. E, ale może będzie okazja, żebyście mogli nas e, posłuchać. Na razie możecie z internetu e, zobaczyć, jak śpiewamy.
No właśnie.
Ale mamy też tak, tak.
To jakiś filmik to wrzucimy na stronę, niech wiesz,
No.
Mamy grupę, grupę taneczną Zumby Gold, więc to też występujemy.
naszą.
Tak.
No bo chór, my nie mamy chóru jako tako, tylko mamy zespół śpiewaczy.
Zespół śpiewa.
A mianowicie śpiewamy różne piosenki, e, takie i okolicznościowe różne, no takie niechóralne, znaczy jak chór to jest co, trochę co innego, tak?
Takie też okolicznościowe. Tak bardziej amatorski.
Także mamy zespół Forte, który to jest śpiewaczy, mamy zespół Szalone Taneczny, mamy duo, to są dwie panie, które świetnie śpiewają we dwójkę. E, co mam jeszcze? Też i zumbę i... Tak, kabaret mamy, kabaret, proszę Państwa.
Kabaret.
No to tak większość.
Teatralną grupę mamy, gdzie przy Teatrze Brama mamy też jako teatr,
Mamy teatr.
No,
Indeks, który się nazywa, także to, no...
Nie, działacie prężnie, bo ja to wszystko widzę, widzimy to na stronie.
sportowej.
Także wielkie brawa dla uni- Uniwersytetu w Gniewie.
Ja to w Gniewie. Brawo!
Ela, tak, Ela.
Elżbieta Zielińska, Komisja Rewizyjna.
Tak jest. Tańczy, tańczy w zespole tanecznym, śpiewa w chórze.
O!
Pięknie, pięk, na, na, na grupie rękodzieła robi piękne rzeczy.
A tak, też.
Tak, ma krakową. Co jeszcze, Ela, robisz? A jeszcze gotujesz u księdza też, nie?
O mój panie!
Ale też charytatywnie, dla miasta to robi, także to dla potrzebujących w mieście.
Charytatywnie. Dziennie sto posiłków.
Tak, wydają, wydajemy. Znaczy ksiądz wydaje. Nasza koleżanka Ewa Wiecka, odpowiedzialna za grupę Włóczykijów.
O,
Włóczykije, tak. I
o dobre, a rowery też macie?
rowery, tak. To są włóczykije, a my jesteśmy rowerowi włóczykije.
No, też macie. A, no i super.
Kolega Rysiu, Rysiu, mąż Ewy, tak, my mamy radio internetowe Radio Sowo, działa od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
O, a radio macie. Proszę.
E, przygotowujemy audycje, to nie tylko w takiej formie plików audio, ale też robimy wideo. Rysiu kręci właśnie filmik, przygotujemy ten filmik e, i wyślemy Wam, nie powiem, że w prezencie, ale w jakiś tam sposób swojego uniwersyteckiego YouTube'a, gdzie nasze filmiki zamieszczamy. A opracowaniem filmików zajmuje się właśnie Rysiu, nasza techniczna ręka tutaj.
No to fajnie, że takie...
Laureat, laureat Gminnej Gali
No to, to tego nie mamy.
To nie ma.
Wolontariatu jako, jako wolontariusz roku ubiegłego, tak, dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
O, brawo!
Nasz król.
Radio Sowo Gniew.